Wyjaśnię teraz, jak przy wprowadzaniu zespołów do gry ułatwić zapamiętanie danych do logowania. Stworzyłam wcześniej plik klasa Jan Kowal, nazwa zespołu, login i hasło. Zespołów mogę wprowadzić dowolnie dużo. Nazwy zespołów nie powinny zawierać polskich znaków diakrytycznych. Login zespołu będę wpisywała w trakcie wpisywania zespołów do symulacji. Hasło zespołu już mi podało. Ania jest aktualnie wpisana do symulacji, ma taki login i hasło. Wejdźmy do symulacji. Strona zarządzania firmą, zakładka do gry i link do gry. Wpisuję moje dane do logowania, login, hasło, zatwierdzam. Jestem na stronie głównej programu. Wpisywanie zespołów jest w zakładce klasa 2015-16. Mam już tu zespół Ani, mogę sprawdzić Ani login w edycji, zmienić jej hasło. Wróćmy do aktywnej licencji. My Account, aktywna licencja. Zaczynam wprowadzanie zespołów. New Student Team. Kolejny zespół to Basia. Kontynuujemy. System zaproponował Basi taki login. Kopiuję, wpisuję do tabelki, kopiuję hasło Basi, Ctrl-C, wpisuję do symulacji. Set up another, kolejny zespół. Po Basi mamy Tomka, Tomek. Zespół Tomek. Kontynuujemy. Login Tomka, Ctrl-C, wpisuję do tabelki, kopiuję Tomka hasło, wpisuję do symulacji. Set up another. Kolejny zespół, Tytan. Tytan. Kontynuuję. Kopiuję login Tytana, Ctrl-C, Wpisuję do tabelki. Wolę kopiować niż pisać ręcznie. Ręcznie można się pomylić. Kopiuję hasło, wpisuję hasło. Set up another. Kolejny zespół. Kolejny zespół, popatrzmy, to jest Adam. Adam. Login system proponuje taki, Ctrl C. Wpisuję do danych Adama. Kopiuję hasło Adama. Ctrl V. Kolejny zespół. Ewa. Kontynuujemy. Login Ewy. Ctrl C. Wpisuję login Ewy. Kopiuję jej hasło. Ctrl V. Set up another. Wpisuję zespół Zosia. Zosia. Kopiujemy login Zosi. Wpisuję login Zosi. Kopiuję hasło. Wpisuję hasło. Kolejny, już ostatni Andrzej. Continue. Jego login. Ctrl V i Ctrl C hasło Andrzeja. Ctrl V. Finish, skończyłam. Oczywiście mogę tych zespołów prowadzić dowolnie dużo. Podsumujmy. My Account, jestem w punkcie wyjścia. Naciskam na aktywną klasę, widzę moje zespoły. Po wejściu do któregoś z zespołów mogę sprawdzić jego login i jego hasło. Wychodzę z symulacji, wylogowuję się. Teraz przekazuję dane zespołom, starając się, żeby jeden zespół nie skopiował danych do logowania drugiego. Polecam następnie uczniom, aby sprawdzili, czy mają dobre dane do logowania, czy mogą się zalogować. Sprawdźmy, czy Tomek może się zalogować. Kopiuję jego login, wpisuję Login. Sprawdzam, jaki Tomek ma hasło. Ctrl C. Wpisuję hasło Tomka. Tomek się loguje. To oznacza, że dane Tomka są poprawne, mógł się zalogować, jest online. Wylogowuje się z programu. W ten sposób każdy zespół powinien sprawdzić, czy może się zalogować. Przypominam, po przekazaniu danych zespołom, zespoły powinny sprawdzić, czy dane są poprawne, czy mogą zalogować się do symulacji. Dziękuję.